By dać życie i energię do rozwoju olbrzymim obszarom, rzeki tworzą potężne ujścia. Mając podobne ambicje, w Akmel od ponad 20 lat tworzymy kompletne systemy zasilania awaryjnego. Do standardowych wyzwań dział handlowy dobierze gotowe i sprawdzone rozwiązania. Gdy zapotrzebowanie wykracza poza konwencjonalne rozwiązania, stworzymy kompletny system zasilania samodzielnie. Od projektu, przez produkcję z wyśrubowanymi wymogami jakościowymi, instalację, na konserwacji i serwisie 24/7 kończąc. Wierzymy, że tylko łącząc ze sobą te odnogi, projektowanie, produkcję i serwis 24/7, zapewniamy Wam realne bezpieczeństwo wtedy, kiedy najbardziej go potrzebujecie. Akmel agregaty prądotwórcze. Niezawodne i niezależne od ponad 20 lat.